Kacprzak, czyli mistrzynię ceremonii pogrzebowych. Moniko, znaliśmy Cię jako pisarkę i w takiej roli gościliśmy Cię wielokrotnie w naszym studiu. Pisarstwo się zatrzymało. Dlaczego? Co przez ten czas się wydarzyło u Ciebie?
Dzień dobry, witam Was i witam naszych widzów. Co się wydarzyło? Bo był moment przełomowy, który zdecydował o tym, że porzuciłam pewnie nie na zawsze pisanie książek na rzecz pisania pożegnań. Tym momentem była śmierć mojego taty i konieczność znalezienia mu osoby, która go pożegna. Tata był ateistą i musiałam znaleźć mu mistrza. To uczyniłam i podczas tego pożegnania y, przeżyłam coś niezwykłego i, i poczułam, że to jest to, czym od tamtego momentu chcę się zajmować. To było trzy lata temu i konsekwentnie przygotowywałam się do tej pracy, do tej profesji, y, która jest bardzo, bardzo trudna, ale przepiękna.
Przepiękna, gdybyś mogła naszym widzom przede wszystkim powiedzieć, którzy jeszcze może nie mieli do czynienia, kim jest mistrz, mistrzyni ceremonii, jak to wygląda z twojej perspektywy?
Mhm. Najkrócej i najprościej mówiąc, jest to osoba, która przygotowuje i prowadzi ceremonię pogrzebową. Ona nazywa się świecką ceremonią pogrzebową, tak zwany świecki pogrzeb, czy też pogrzeb ateistyczny. I według definicji świeckiego pogrzebu jest to pogrzeb bez udziału duchownego i bez symboli religijnych, bez Eucharystii. Ale y, żyjemy w takich czasach i w takim społeczeństwie, które wymaga od nas pewnej modyfikacji, dostosowania się do tego, że osobami, które przychodzą na taką ceremonię, w siedemdziesięciu pięciu procentach według spisu powszechnego są osoby wierzące. Dlatego też mistrzowie w swojej ankiecie, ja taką ankietę mam bardzo precyzyjną, przygotowaną dla y, osób, które będą ją wypełniały i rozmawiały ze mną o zmarłym, jest pytanie dotyczące właśnie elementów religijnych, bo oczywiście nie pozbędziemy się z kaplicy, bo część pierwsza na ogół odbywa się w kaplicy, część druga przy grobie. Nie pozbywamy się symboli religijnych, nie zdejmujemy z ołtarza niczego, natomiast nie ma rzeczywiście elementów mszy.
Tylko łączymy to jakoś w taki...
Tak, i mistrzowie dodają modlitwę na życzenie rodziny. Na ogół rodziny korzystają z tej możliwości, z uwagi na, na to, że większość obecnych to są osoby wierzące. I tu powiem ciekawostkę. Same osoby zmarłe to są w dziewięćdziesięciu procentach osoby wierzące.
Mhm.
Rzecz polega na tym, że dzisiaj oczekiwania rosną i osoby, które pozostają, rodzina, Chcę czegoś więcej, chcę opowieści, pięknej opowieści.
No właśnie, bo tak powiedziałaś, że to pisanie książek zamieniłaś na pisanie tych pożegnań.
Mhm. Pożegnań.
Poznajesz rodzinę wcześniej, poznajesz zmarłego, bo ta mowa, domyślam się, jest bardzo taka prywatna, tak,
Spersonalizowana.
Mhm. Jest spersonalizowana.
zindywidualizowana.
Ja tak pracuję. Mówię tylko za siebie. Ja mam bardzo specyficzny sposób pracy. Jestem niezwykle dokładna i dużo czasu poświęcam rodzinom. Od momentu pierwszego telefonu, pierwszej rozmowy do momentu wyjścia z cmentarza, ale nieraz się na tym nie kończy ta relacja. Rozmawiamy o zmarłym. Jest kilka sposobów komunikowania się. Ja podaję wszystkie. Bardzo chętnie spotykam się z rodziną, tak jak powiedzieliście.
Rodziny są otwarte,
Zapraszam do siebie. To zależy, to zależy. Być może są otwarte, ale nie mają siły, bo to jednak jest emocjonalna podróż.
To jest krótki okres, bo, bo to są trzy dni, tak? Do, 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 zazwyczaj trzy do czterech dni, więc w tych takich bardzo silnych, mocnych emocjach też trudno może wyciągnąć te historie, które chcielibyśmy przedstawić na takiej ceremonii.
Te trzy, cztery dni, tak, tak, na ogół. Tak. To prawda. Dlatego, dlatego ja zawsze przedstawiam możliwości. Możemy to zrobić u mnie na miejscu, porozmawiać, poznać się, dotknąć, spojrzeć sobie w oczy, co jest bardzo ważne. Ja swojego mistrza, który prowadził pogrzeb mojego taty, dokładnie obejrzałam w internecie. Mam bardzo dobrze funkcjonującą, aktualizowaną codziennie stronę i na Facebooku, i W W W. I to jest właśnie dla rodzin. Muszą posłuchać, muszą, muszą usłyszeć, zobaczyć. Jeżeli nie mają czasu, siły bądź życzenia zobaczyć mnie wcześniej, na żywo, możemy poznać się przez czat, wideo czy przez telefon po prostu.
a dużo osób decyduje się właśnie na taką świecką ceremonię, czy cały czas te tradycyjne przeważają?
Jednak przeważają tradycyjne, czyli pogrzeby wyznaniowe.
Mm.
Natomiast jeżeli chodzi o procentowy stosunek pogrzebów świeckich do wyznaniowych, świeckich ogólnie jest sześć procent i ta liczba rośnie każdego roku, ale są takie firmy pogrzebowe w Łodzi bardzo, bardzo duże, które mają dwadzieścia procent takich ceremonii.
Mhm.
I to świadczy o tym, nie o tym, że niekoniecznie tylko o tym, że ludzie odsuwają się od kościoła, bo nie mówię, że od wiary, bo to są dwie różne rzeczy często, ale oczekują czegoś więcej. Te oczekiwania są coraz wyższe i, i to jest piękne, że chcą pożegnać.
Chcą po prostu właśnie w piękny, taki niecodzienny sposób pożegnać swoich bliskich i to jest...
Tak, tak, tak. Ja uważam, że pogrzeb jest ważniejszym wydarzeniem, to może być krytykowane, co powiem, ważniejszym wydarzeniem niż ślub, niż wesele. Ślub, wesele, narodziny coś otwierają. Pogrzeb zamyka i tego się nie da powtórzyć. Dlatego to musi być jak najpiękniejsze i wyłącznie poświęcone osobie, którą żegnamy, ale też rodzinom.
Być może w Twojej książce kolejnej o tych ostatnich pożegnaniach będziemy mogli jeszcze więcej przeczytać, a teraz bardzo dziękujemy za tę
Myślę, że przyjdzie taki czas.
Dziękujemy Ci bardzo.
rozmowę.
A co my...
To ja pięknie dziękuję i ja pozdrawiam wszystkie moje rodziny. Bardzo Wam dziękuję za zaufanie.
A my teraz zobaczymy teledysk.
Tak?